Dziewiąty odcinek przedostatni, czwartek, 9 rano ruszam z Rowów. Dzisiaj do miejscowości Dębki. Około 90 km drogi. Zależy, jak mnie tam poniesie. Przede mną Krajobrazowy Park Narodowy i miejscowość Kluki, bagna w Klukach, które można przejechać ścieżkami rowerowymi i składkami. Dla znawców jazdy na rowerze wzdłuż wybrzeża to Kluki bardzo kultowe miejsce, cieszące się złą sławą przez bagna, zwłaszcza w dniach deszczowych. Ciężko się przebić przez te bagna. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Co prawda któryś dzień, chyba już czwarty z kolei bezdeszczowo, więc mam nadzieję, że będzie sucho i dam radę przez te bagna się przedostać. Zobaczymy, jak będzie. Także dobra forma, dobrze się czuję. Pięknie się zapowiada. Jak na razie czyste niebo. Liczę, że będzie tak samo dobry dzień jak wczoraj. Co najmniej taki fajny jak wczoraj. Więc jadę. Jutro już będzie z górki. No. O tej godzinie tutaj jeszcze wszystko, że tak powiem, dopiero budzi się do życia. Nie chcę powiedzieć, że śpi. Dopiero się rozstawiają stragany w rowach. Knajpeczki jeszcze pozamykane. Tak wyglądają rowy o poranku w czwartek.
Skręć w lewo.
A tu już kolega też jedzie. A mi każe skręcać w lewo. No to skręcajmy.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Po wyjechaniu z Rowów i od wjazdu do Słowińskiego Parku Narodowego jadę około już 8 km ścieżką leśną, bardzo przyjemna, w miarę gładko, nie ma korzeni ani dziur zbyt wiele. Fajne tempo.
No i pięknie. Ptaki śpiewają. Przyroda. Fajnie się jedzie tą ścieżką. Oby tak dalej. Dosyć dobre tempo. Nie chcę nic mówić, żeby było słychać te ptaki. Jestem w miejscowości Kluki. W Muzeum Wsi Słowiańskiej w Klukach. O proszę, jakie muzeum. Ładnie. Stare chałupki kryte słomą. Muzeum, tam są zwiedzający. Dach porośnięty mchem. Ucieczka. Ładnie, tu z tej strony podobnie. Ładna ta wieś Kluki. Trochę trzęsie ten asfalt, na tym asfalcie. Takie chałupinki. Trochę dziury. Oj, a tu trochę potrząsło. Domek u Ewy. A tu jakaś taka chałupina. Ładnie w tych Klukach.
Skręć w prawo.
Skręć w prawo. Dobrze, szefie. Właśnie wjechałem na bagna w Klukach. Tak wyglądają te odcinki. Z bagna z takimi kładkami. Nie da się filmować jadąc, bo filmuję smartfonem, więc jedną ręką ciężko. I takich kładek tutaj jest więcej.
Ale nie jest po deszczu, jest chyba w miarę sucho. Ale to są ślady, jakby ktoś jechał kładem albo ciągnikiem. I żaby rechoczą. O właśnie, gdzieś skoczyła jedna żabka. Także są takie bagna. Jadę teraz przez te bagna. Na razie dopiero zacząłem jazdę przez te bagna, ale mam nadzieję, że nie będzie źle. Przez to, że od kilku dni nie padało. I że sobie poradzę. Niestety jadę po płytach i trzęsie, ale to już za chwilę będzie 1000. Jest 1000! Krótki postój. Bagna torfowiska Izbickie. Wrzosiec bagienny. Woskownica europejska. Torfowce. Bagno zwyczajne. Taki punkt widokowy. No, torfowiska. Pierwszy raz chyba jestem na torfowiskach. Przyjechałem bagna w Klukach. A nie było tak źle, myślałem, że może być gorzej. Ale ciężko się jechało, trzeba było z tych podestów wchodzić, schodzić ze 30 razy. Bagna takie, prędkość mniejsza niż by iść pieszo. Muchy, komary. No ale w końcu jakoś przetrwałem. Później długa trasa po płytach. Już minęło 1000 kilometrów. Także już jestem górki. Zjem jakiegoś banana, napiję się i jadę dalej. Do Łeby na obiad. Piękny dzień. Nawet dupa tak nie boli. Ale miejsce. Czaple. No, pięknie. Słyszałem o tym miejscu. Podobno w zeszłym roku tutaj ktoś widział krokodyle. Takie dwumetrowe. Ale ja nie widziałem. Wielkie bagno.
Wjechałem do Łeby. Po przejechaniu 55 km jestem w Łebie. Jestem pierwszy raz, taka ciekawostka, jestem pierwszy raz w Łebie. Jadę na obiad i będę obiadł tam, gdzie zawsze. Także taka ciekawostka, tam gdzie zawsze, a pierwszy raz. Droga rowerowa jest tu. Długi odcinek drogi jechałem przez las, po piaskach, gdzie nie dało się w ogóle jechać. Trzeba było prowadzić rower. Do tego jeszcze bardzo wolne tempo na bagnach w Klukach. Ale najgorszy odcinek dzisiejszego etapu już za mną. Teraz chyba już mam nadzieję, stąd do Dębek będzie lepsza droga. Może w większości asfaltowa. Dobra, no to jadę jeść. 5 minut do miejsca docelowego, tam gdzie zawsze. Łeba. Mówiłem, że pierwszy raz w Łebie, a obiad będę jadł tam gdzie zawsze. Taka sytuacja. No to trzeba iść zjeść.
Skręć w prawo.
W prawo. Ta jest droga R10. Nawet nie jest zła nawierzchnia. O 26 km. Przejechanych 1052. Troszkę pobłądziłem. W lesie GPS mnie wyprowadził. W lesie GPS mnie wyprowadził w las. Straciłem trochę czasu. Te 2 km musiałem nadrobić. Ale wróciłem na R10. A taka leśna droga nie jest zła. Najlepsza też nie jest, ale z kolei jest ładnie dookoła las. Piękne widoki. Nie kamerę. A tu jest R10.
Dobrze się tu jedzie. Bo tak zostało do końca. 26 km dziewiątego odcinka jeszcze, czy etapu. Nawet fajne tempo jak po lesie. Tak trochę tam jedną ręką słabo. To już się wyłączam. Powoli dobiega końca dziewiąty etap mojej podróży. Jeszcze trochę. Minęło 9 godzin ponad od startu. Przejechałem 96 km. Dystans nie jest jakiś powalający, bardzo długi, ale jest dzisiaj dosyć duże zmęczenie. Może dlatego, że to jest dziewiąty dzień jazdy pod rząd non stop. Do mety zostało w tej chwili 11 km. Niby tak mało, a mam wrażenie, że to jest jeszcze dzisiaj tak dużo. Upadłem dziś z sił, jakieś pół godziny temu. Średnia prędkość spadła. Jadę około 20 na godzinę. Ale był moment, że jechałem znacznie wolniej. Zrobiło mi się zimno. Nie wiem z czego, czy to ten wiatr, ale pogoda jest piękna, słońce świeci. Co przez las jadę w cieniu. Nie wiem, czy organizm się wychłodził od wiatru. Ale zrobiło mi się po prostu zimno. No ale te 11 km to już muszę dojechać. Nie ma, że boli. Nie ma, że ból dupy. Ale jutro będzie najkrótszy dystans, najkrótszy etap. Mam nadzieję szczęśliwie zakończona podróż na Helu. Nie mogę się doczekać, żeby w końcu te buty i te ubrania rowerowe odstawić na kilka dni w kąt. I rower podobnie. Pod słońce to jest słaby film. Także byle dojechać dzisiaj, skończyć ten ostatni tak długi dystans, powyżej stówki będzie.
Odpocząć. I jutro ostatni. Mam nadzieję, że dojadę. No to chyba na razie tyle. Może jeszcze jak dojadę już do końca. Nagram, tutaj jest nawet 11 km do końca. Prędkość teraz 18, znacznie spadła. A te 11 to już muszę dojechać. To na razie. 7 km do mety. Przejechanych ile jest? 101 km przejechanych. I w miejscowości Białogóra zagapiłem się, nie patrzyłem na drodze. I zjechałem z trasy R10, z tej rowerostrady Velo Baltica. Popatrzyłem na Google. Google mnie poprowadziło inną drogą. I teraz miałem małą wywrotkę tutaj w lesie. Bo to jest takie miejsce, gdzie już bardzo da się jechać miejscami. Więc znowu chciałem trochę przyswaniaczyć. Trochę mi się pomyliło, trochę się No i teraz mam. Idę przez las, prowadzę rower. No są też takie bagna. A tutaj nie wiem, czy widać te bagna. A, są takie rozlewiska. No i już pod domem, już 7 km. Już czułem smak prysznica ciepłego, jakiejś kolacji i się wrypałem w taką, że muszę chwilę poprowadzić ten rower. Niestety korzenie, źle się jedzie. No tu może znowu jest jakiś odcinek lepszy, więc spróbuję wsiąść i pojechać. To i mam nadzieję, że te 7 km w końcu. Ale tu patrzę na jeszcze 600 metrów i się połączę z tą drogą bałtycką. No i może już w końcu dojadę na tą kolację w pół do siódmej. No to będzie 10 godzin, jakbym był tak za pół godziny. No a to mi pokazuje 27 minut. Czyli dzisiejszy odcinek będzie około 10 godzin. Dzisiejszy etap 9 dobiega końca. Czwartek. Jest 19 za 10. 9 godzin jazdy. 108 km przejechanych dzisiaj. Dystans fajny. Jestem w miejscowości Dąbki. Tutaj dzisiaj będziemy spali.
Do celu zostało 550 metrów, więc to już jest praktycznie ten deptak. Jestem na miejscu. Zmęczony nawet bardziej niż bym przypuszczał, jak na taki dystans, ale zadowolony. Przedostatni etap dobiega końca. O, mulda. Więc jest, mamy to. 9 zakończony. Jutro 10, ostatni pod słońce, z tyłu słońce świeci. Bo jadę na wschód, o, może tak. Także szczęśliwie dojechałem i do zakończenia etapu numer 9. Czwartek. Jutro ostatni i koniec tego wszystkiego. Jazdy na rowerze, filmików, opowiadanie głupot, powtarzania się o pięknej pogodzie i takie tam. To na razie, na dzisiaj koniec. Jutro kręcę ostatni odcinek sezonu pierwszego. Na razie.
Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Kręć w prawo. O, czyli już jestem. Padnięty. Od razu? Hello.
Prosto.
Prosto i w lewo. Wanna z kąpielą, ja i piwo, jaki wypar.
Ale wadę jakie?
Łebskie original, jasne. Ja pierdzielę, to już normalnie na kepa w tym normalnie. No, w tym kasku. Koniec etapu 9 zakończony nad morzem. Już wykąpany po kolacji. Zadowolony. Na zachodzie słońca. Ale zachód troszeczkę chmury popsuły. Jak widać. Może jutro będzie lepszy. Na Helu.